Szóstego marca dwa tysiące szesnastego roku zaprosiliśmy lokalną społeczność na wernisaż organizowany przez Stowarzyszenie Studio Ekspresji Twórczej. Jest to impreza cykliczna, która powtarza się dwa razy w roku. Podsumowanie pierwszego semestru i drugiego semestru. Robimy tak od dwudziestu jeden lat. Dzisiejszy wernisaż ma specyficzny tytuł. Nazwaliśmy go Obraz, co w nas się tworzy. Jest to cytat z Witkacego. Wybraliśmy ten cytat, ponieważ on bardzo konweniuje z naszą filozofią odnoszącą się do, do myślenia o sztuce. Owszem, obserwujemy to, co się dzieje dookoła, obserwujemy otoczenie. Bardzo często inspiruje ono nas do tego, żeby ten obraz powstał. Niemniej jednak najistotniejszą dla nas rzeczą jest to, co przeżywamy wewnątrz, czyli wyobraźnia, no i emocje, które towarzyszą twórczości. Dlatego ten cytat stał się dla nas takim najbardziej inspirującym tytułem dla naszego wydarzenia. W tym roku na naszym wernisażu zapre-, zaprezentowaliśmy około stu prac. Autorami prac są dzieci w wieku od siedmiu do właściwie bez ograniczeń, dlatego że mamy też uczestników, którzy są dorośli. Cieszymy się, że mogliśmy zaprezentować tak wielki zbiór naszych dzieł, który powstał zaledwie w pół roku. Autorami dzieł są dzieci w wieku od siedmiu do, do nieskończoności. Chciałabym przedstawić wszystkich uczestników naszych zajęć. Jest to Magda Jung, Wiktoria Gąsior, Kamila Mazurowska, Asia Solnicka, Kasia Zuzewicz, Zuzia Bożko, Marcelina Janiszewska, Magda Stolarska, Melchior Piotrowski, Michał Mazurowski, Szymon Mulica, Wiktor Mulica, Iga Czajka, Michalina Głodek, Wiktoria Umińska, Klaudia Umińska, Ola Lisek, Natalia Lisek, Ala Gapińska, Kinga Kyrcz, Jacek Sawicki, Mateusz Mulica, Zosia Zielińska, Paulina Chmielewska, Zosia Frycze, Amelka Czajka, Marysia Ołów, Ewa Ołów, Nina Kunowska, Ewa Juszczyńska, Ania Dobrowolska, Zuzia Wawryk, Gabi Kwiatkowska, Oliwia Zacharzewska, a także pani Magda Ołów, pani Ada Mazurowska, pani Ania Sawicka, pani Kasia Orłowska, pani Magda Paczkowska, pani Beata Rostkowska i pani Małgosia Czajka.
E, To jest mój obraz przedstawiający jezioro we mgle. Um, rysuję jakoś od urodzenia w sumie, znaczy jak byłam mała bardzo, lubiłam rysować od początku, zawsze mnie to interesowało. E, Moimi ulubionymi technikami rysowania, malowania jest na pewno szpachelka, szpachelką e, i farbami akrylowymi, ale ogólnie lubię też bardzo rysować poza malowaniem.
Bardzo lubię malować, maluję od dzieciństwa, e, zawsze to kocham, ale nie chcę wiązać z tym przyszłości. Jest to raczej dla mnie taka forma rozrywki i spędzania wolnego czasu oraz e, relaksu. Na zajęcia do seta chodzę no już na pewno ponad trzy lata, prawie pięć, nie wiem, nawet nie pamiętam, <laughs> długo. E, Dzisiejszego wieczoru wystawiony jest mój obraz. E, Malowałam go bardzo długo, tuszem i patyczkiem. I w ogóle na początku miała być zupełnie inna koncepcja jego, ale <laughs> był robiony na konkurs i musiałam go szybko skończyć, więc e, wyszedł trochę inaczej <laughs> niż miał być. Ale myślę, że tak jak został zrobiony, jest dużo lepiej niż tak jak miała być jego e, pierwotna koncepcja.
Jestem Iga Czajkę, a ten obraz istnieje taką wróżkę, która lata do, aż do wysoko, do dziwnej krainy, która nazywa się Świat Wróżek.
Mam na imię Amelia Czajka i zrobiłam tego kota na podstawie kota mojej cioci. A może trochę wygląda, jakby się załatwiał, a tutaj wisi człowieczek.
Mam na imię Wiktoria i bardzo lubię malować, a to jest praca królika i takiego mam naprawdę królika u siebie w domu.
Niezwykle nam jest miło, że możemy gościć lokalną społeczność, że jest duże zainteresowanie naszymi imprezami, które tutaj organizujemy, a organizujemy je w bardzo pięknym miejscu, w sali koncertowej Urzędu Gminy Kolbudy. Dzięki uprzejmości pana wójta oraz kierownika referatu kultury, a także jego pracowników mamy szansę reprezentować swoje dzieła w tak pięknym miejscu jak właśnie to. Dziękuję bardzo.